Okres Świąt Bożego Narodzenia to czas głębokiego przeżywania w rodzinie narodzin Chrystusa. Niech więc Gwiazda Betlejemska rozświetla nam mroki naszego życia, a narodzona dziecina niech nam przyniesie bardzo dużo szczęścia w roku dwa tysiące czternastym. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia w imieniu Radzionkowskiego Towarzystwa Społeczno-Kulturalnego wszystkim mieszkańcom oraz czytelnikom Głosu Radzionkowskiego składam najserdeczniejsze życzenia zdrowia, pomyślności i sukcesów.